Co tam w nich jest? Bo od czasu, kiedy one się tam znalazły, to się na zakładzie dzieją dziwne rzeczy.
A co?
No, na przykład idę ulicą w nocy i się cały świecę. A jak do piwnicy schodzę, to już latarki nie zabieram nawet. <laughs>
Co pan powie?
Skutki uboczne ma.
No bo tak, bo stoję przy tej swojej tokarce 12 godzin i potem idę do łazienki i co widzę? W lustrze swoje zdjęcie rentgenowskie. Choroba, no. Widział pan coś takiego? To chyba jakiś chory jestem.
<laughs> Panie Smułko, stwórz pan lustro, to pan wyzdrowiejesz. <laughs>
Aha. No i taki kot był jeszcze na zakładzie. Taki latał bez ogona. To mu tam skórkę jakoś podrzuciłem, to coś, to on teraz wyłysiał, a potem mu ten ogon odrósł.
No.
To chyba dobrze.
No.
No ale na głowie? A ostatnio jak sobie tarota stawiam, to mi za każdym razem wychodzi szkielet z kosą.
Panie dyrektorze, chyba za dużą dawkę przyjął.
<clears throat> To są normalne anomalie związane z porą roku. Po prostu każdy z nas ma jakieś drobne depresje.
Także, panie Smułko, pan spokojnie sobie idzie na halę, pan się uśmiecha, pan pracuje i, że tak powiem, niech pan świeci przykładem.
Albo inaczej zrobimy, panie Mrównica. Pan go przepisze na drugą i trzecią zmianę na noc.
Po co?
Zaoszczędzimy na żarówkach. Jaki to będzie prestiż, panie Mrównica. Jako jedyny zakład w Polsce będziemy oświetleni energią atomową.
Brawo.